Miniatura o ruchu po okręgu i bryle sztywnej. Znów prosty przykład, chcemy się dowiedzieć jak najwięcej z niego w jak najkrótszym czasie też. Więc wyobraźmy sobie, że jest sobie samochodzik, powiedzmy, który jedzie po torze. No i ten tor, no jak sama nazwa wskazuje, będzie w kształcie okręgu. Ja na pewno go nie narysuję dobrze, ale sobie wyobraźcie, że to jest okrąg. No w przybliżeniu on ma promień R. No i taka, ten samochód się kręci. No i ma jakąś tam stałą szybkość, to znaczy, że jak popatrzymy na jego prędkościomierz, to ten prędkościomierz pokaże prędkość V, tak naprawdę szybkość. No i ona oczywiście się kręci, ta, ta prędkość, tak żeby cały czas ten samochód nam się poruszał po okręgu. O tak, ja przestanę sobie mazać, aż wreszcie będzie tutaj. Dla prostoty to namaluję w taki sposób, każdy sobie może myśleć albo o tym samochodzie, albo na przykład o jakimś takim kamieniu na sznurku, który porusza się po takim okręgu jak żółtym, jak narysowałem. Promień jest R z szybkością V. No i wreszcie dochodzimy do tego, jaka wielkość odpowiada położeniu. No bo każdy wie, że jak samochód jedzie po linii, no to można mierzyć, jak wygląda jego położenie w czasie. A jak się kręci, to się okazuje, że wygodniej jest patrzeć na coś, co bym nazwał kątem. No to, to dość takie dziwne. Jak to kątem? No więc już wam mówię dlaczego. No bo droga, którą on pokażesz, którą on pokona, czyli która wskaże jego, no powiedzmy ten kilo, kilometromierz, jest dana, no jak popatrzycie na kółko, przez S równa się alfa razy R. Dla niedowiarków ja już pokazuję, że na przykład pełny obwód, czyli pełne kółko, gdybyśmy zrobili, no to alfa to jest kąt, to dla pełnego kółka, to ja narysuję, że S pełne kółko, zwane również obwodem koła, to jest po prostu dwa pi razy R i to każdy wie z matematyki. Więc sobie wyobraźmy, że ten obieg kręci się, kręci się, kręci się, kręci się. No i podzielimy na przykład przez czas. I zauważymy, że droga przez, przez okres podzielmy. Droga przez okres to się równa, no tak naprawdę jak prędkość jest stała, to obwód takiego kółka przez czas, który to pokonało, to będzie prędkość. A z drugiej strony będziemy mieli dwa pi przez t razy promień. No i voila, voila, odkryliśmy, że to jest tak zwane dwa pi przez t, zwane również prędkością kątową. Oznacza to, jak szybko zmienia się kąt w czasie. Ja już napiszę, omega równa się alfa przez t. A więc już po tych, już po tych takich naszych prostych dywagacjach zauważamy, że to, co nazywamy drogą w takim ruchu, ruchu po linii, droga, czyli x od t minus x od zero, w naszym przypadku nazywa się kątem. To, co nazywamy w normalnej życiu prędkością, u nas nazywa się prędkością kątową. Więc prowadźmy taki słowniczek. To, co nam się będzie wydawało z ruchu liniowego i co się wydaje w ruchu po okręgu. Więc mamy Przemieszczenie odpowiada kątowi. Dobrze, idziemy dalej. Prędkość odpowiada omedze. No i zauważcie, że tłumaczenie jest raczej łatwe. Tu będziemy się zajmować tłumaczeniem. S równa się alfa razy promień. Prędkość równa się, a, równa się, przepraszam, omega razy promień. Całkiem dobrze na razie nam to idzie. No i również jak mamy drogę, prędkość, to możemy również mieć przyspieszenie i również to jest epsilon. I tak jak poprzednio, takie przyspieszenie liniowe, czyli jak zmienia się ta prędkość na prędkościomierzu w czasie, to jest po prostu epsilon razy r. No to całkiem dobrze nam to idzie. No ale, no ale to jeszcze nie koniec, no bo są jeszcze takie dynamiczne tak zwane wielkości. Nie tylko kinematyczne, czyli te, które tutaj wypisałem, ale też dynamiczne. No i te zwykłe dynam-, te dynamiczne rzeczy są zwykle wektorowe, czyli innymi słowy siła, tudzież pęd równy m razy prędkość. No one mają tą strzałkę nad sobą, czyli patrzą w jakimś tam kierunku. No i się okazuje, że jak jakiś gość porusza się po okręgu, ja tutaj to narysuję, no to oczywiście jak to się porusza to ciało po okręgu, to ja narysuję na żółto, to przyłożenie siły na przykład w tą stronę w ogóle nic nie zmienia. No, zmienia tylko tyle, że coś, coś go musi mocniej trzymać, żeby nie odleciał z tego okręgu, więc no, to nie jest dobry pomysł. Jedyna siła, która coś zmienia, czyli albo przyspiesza, albo opóźnia, to jest taka siła, która skierowana jest wzdłuż, to jest taka siła skierowana wzdłuż okręgu, czyli tutaj. Ja ją nazwę F równolegle. No i fajnie, i to można spokojnie sobie kontynuować nasze, nasze tłumaczenie, bo to, co nazywamy w prawdziwym świecie F równoległym, czyli takie, które patrzy zgodnie z kierunkiem, jest nazywane moment, jest tłumaczone na moment siły i faktycznie F równolegle to odwrotnie powinno być, moment siły to jest F równoległe razy, razy promień. Czyli tutaj jest jakby trochę zmiana. Widzimy, że poprzednio to było tak, to S to jest alfa razy R, a tutaj odwrotnie moment siły to jest F równoległe razy promień. Czyli tu uwaga, jakby odwrotnie się tłumaczy z promieniem, nie dzieli się przez promień, ale mnoży. Idziemy dalej i podobnie pęd równoległy, czyli taki pęd, który się kieruje zgodnie z ruchem, to jest po prostu moment pędu, ja nigdy nie wiem jaka to jest literka, J. I faktycznie J to się równa P równoległe razy R. No i właściwie mamy cały słowniczek, e, oprócz tego, że nie wiemy, jak znaleźć to P równoległe i F równoległe. Odpowiedź jest taka, że jak sobie przyłożę jakąś taką arbitralną siłę, taką o F, to oczywiście od razu mogę znaleźć F równoległe. Jedyne co zrobię, to tylko się zastanowię, jaki jest kąt pomiędzy promieniem i tą przyłożoną siłą. I ten kąt nazwę alfa. I okazuje się, że F równoległe równa się F razy sinus kąta tego alfa, czyli kąta pomiędzy, no bym napisał, R i F-em. Ok?
To jest kąt alfa. I tak samo jest P równoległe, to się równa, to się równa wektor P razy sinus alfa, gdzie to alfa to jest kąt pomiędzy promieniem, tak jak tutaj przedłużonym, i pędem jest. Fajnie, już prawie kończymy, bo została nam tylko jedna wielkość i nazywa się ona masą. Innymi słowy, co to jest masa? Jak coś się kręci, jak, jak masa w takim naszym prawdziwym świecie e, oznacza tyle, że mm, przyspieszenie obiektu to jest siła władowana przez masę, czyli im większa masa, tym mniejsze będzie przyspieszenie, cięższe obiekty, trudniej się rusza. Czy jest jakiś odpowiednik w ruchu po okręgu? Okazuje się, że jest. A to wynika z tego, że jak mamy na przykład taki obiekt, który tu ma masę, tutaj jest coś bardzo lekkiego i tu ma masę, to kręcenie wokół tej osi jest dużo łatwiejsze, niż jakbyśmy mieli ten sam obiekt i kręcili wokół tego obiektu. Innymi słowy, dla kręcenia ma znaczenie, wokół której osi kręcimy. No i powiedzielibyśmy, że to, jak łatwo się czymś kręci, to steruje tym moment bezwładności I. No i tutaj I, no może to przesunę, żebyście widzieli, da się przesuwać, da się. I w tym przypadku, czyli takiego gościa, jest na pewno mniejsze niż I takiego gościa, bo po prostu tym się trudniej kręci, tak jakby to miało większą masę. Więc jest taki odpowiednik masy I, i tu uwaga, bo tłumaczenie już nie jest takie proste przez R, bo mm, moment bezwładności to jest suma po wszystkich obiektach, czyli po wszystkich kulkach, które są w obiekcie, masa tej kulki razy r kwadrat, gdzie r kwadrat to jest odległość od osi obrotu. To jest to r, r, r. Czyli na przykład w tym przypadku moment bezwładności, jak to by było długością L, to to jest J, to jest co? To jest, jak to jest masa M i masa M, to byłoby masa razy L drugich do kwadratu plus masa razy L drugich do kwadratu, czyli razem M L kwadrat przez dwa. No, to mamy moment bezwładności. I właściwie to tłumaczenie działa doskonale i teraz udowodnię, że to działa doskonale i, i kończymy. Działa to doskonale, to już są jakieś tam nasze dodatkowe obliczenia, więc to pomijam. A no oczywiście wszystkie wzory się tłumaczą. I co mam na myśli? Czyli na przykład, jakbyśmy chcieli ten słynny wzór S równa się jedna druga V zero T plus jedna druga A T kwadrat, to on automatycznie się tłumaczy na, jedziemy ze słownika, alfa równa się jedna druga omega zero plus jedna druga epsilon t kwadrat. Jest ok. Dalej, na przykład pęd, jak jest definicja pędu. No więc normalny pęd to jest M razy V, no i tłumaczony jakby na ruch po okręgu, moment pędu to jest masa, czyli moment bezwładności razy omega. Fajnie, czyli to, to, to działa, to działa. I trzeci, trzeci wzór, który macie, to jest to, że M V kwadrat przez dwa, no taki y, energia kinetyczna ruchu postępowego, to jest dokładnie to samo, co moment bezwładności, razy zastępujemy prędkość omegą do kwadratu i dzielimy przez dwa i to wszystko działa.
Fajny słownik, prawda? No i jeszcze taką historię Wam opowiem na koniec, jeszcze żeby dojść do dziesięciu minut, więc oczywiście dlaczego jest tak, że na przykład jak oglądamy łyżwiarstwo figurowe, to początkowo taki ktoś, kto się kręci, rozkłada ręce szeroko, o, tu jest jego buzia, on tak rozkłada ręce szeroko i ma jakiś moment bezwładności jeden, a potem jak już się kręci, to on tak składa do siebie, to tu jest jego głowa i ma jakiś moment bezwładności dwa. No więc ponieważ zakłada się, że on jest izolowany, czyli nie oddziałuje z całym światem, to zachowany jest moment pędu, czyli I jeden razy omega jeden, omega to prędkość kręcenia się, prędkość kątowa. I tutaj też prędkość kątowa, jest równa I dwa omega dwa, bo dlaczego? Bo początkowy moment pędu równa się końcowemu momentowi pędu. No ale yy, z tej nawet analizy widzimy, że tu moment bezwładności będzie na pewno większy, bo bardziej ma rozłożone ręce. Więc jak sobie to przerobimy, ten wzorek, to będzie I jeden, przesunę, żebyście widzieli, albo ja przesunę, przez I dwa równa się omega dwa przez omega jeden. No i ponieważ ten gość jest większy od jedynki, bo ten jest od tego większy, to wychodzi nam, że omega dwa jest większe od omega jeden, czyli łyżwiarz przyspieszył obrót. Tu się szybciej obraca niż tu się obraca. I to sumuje. I cała ta tabelka i to zrozumienie, mam nadzieję, sumuje historię, która się nazywa Ruch po okręgu i bryła sztywna. Dzięki. Jeszcze bym zapomniał, bo oczywiście takie dodawanie tylko jest możliwe, jak to są pojedyncze kulki, ale dla na przykład takiego prętu, który ma wiele takich składowych, no oczywiście są już gotowe wzory na moment bezwładności i jak widzicie taki czajnik, to można, musielibyśmy brać wszystkie elementy czajnika, ale jak bryła jest w miarę regularnie, to są wzory na moment bezwładności takiego walca, kuli wydrążonej, pustej, pełnej, wydrążonego walca, rury, która kręci wokół środka i wokół boku i zawsze liczymy moment bezwładności I. Ale raczej to, powin-, to coś powinno być podane na maturze, to będzie można ewentualnie liczyć już. I jeszcze coś miałem dodać. Tak, taki, jeśli chodzi o moment energię kinetyczną ruchu obrotowego, ona się przyda do magazynowania energii, ale w tym już o w dziale o energii. Dzięki.